Witam. Tutaj krótkie spojrzenie na rynek ropy. Zaczniemy sobie od miesięcznego, bo wczoraj się miesięczny zamknął. A więc zamknęliśmy się poniżej 60. No jest to oznaką tego, no, że wybiliśmy z tej równowagi tutaj, w której znajdowaliśmy się dobrych parę miesięcy. Następnie no, zamknęliśmy się poniżej 60. No i teraz pytanie krótkoterminowo wsparciem no jest poziom 60, tak? Psychologiczny poziom 60. Handel poniżej tego poziomu nie, po prostu jest większa szansa po stronie krótkiej, tak? Na tym rynku. Więc no, odrzucając wczoraj poziom 60, no pokazaliśmy słabość. Przechodząc sobie na daily, no jedno interwujemy do dołu. Weekly również. Na weekly na ten moment również dostaliśmy taką, nie wiadomo, na ten moment, no, dość mocny tutaj zjazd. Na daily, jeden, tak jak mówiłem, jedno interwujemy do dołu i mamy dwa gapy. Gap z poniedziałku, z wtorku, przepraszam, i z środy. No i zobaczymy dzisiaj. Na ten moment też otwieramy się gapem. Otwieramy się gapem krótkoterminowym tutaj są wsparciem te gapy, jeżeli po stronie krótkiej. Natomiast no, ten spadek no, jest prowadzony przez krótkoterminowych graczy, nie? Tutaj co prawda wczoraj odbiliśmy się no, od low z 14. Nie przywiązuję do tego, nie uznaję tego jako słaby szczyt, natomiast no, jest to takie kwestionowane, tak? Natomiast tutaj nie mamy nadmiaru na szczycie. I tutaj również no mamy te słabe szczyty, tak? Odkąd ten spadek się zaczął, również tutaj ten overnight można zauważyć, odbiliśmy się dokładnie od środy z 23 kwietnia, nie? Jest to prowadzone. No nie ma co się bić z koniem. Ja na ten moment nie wiem, co się wydarzy dzisiaj.
Zobaczymy, czy się otworzymy gapem, czy nie. Jeszcze mamy 10 minut do otwarcia. Widać, że jest teraz jakaś kontraukcja do overnighta. No, trzeba obserwować, czy ten gap zostanie domknięty, czy nie. Czy otworzymy się przed Stanami i dopiero zaczniemy domykać tego gapa, czy się otworzymy już w zasięgu dnia. No w tym momencie jeszcze trochę brakuje, żeby go domknąć. Dlatego no uwaga, nie podoba mi się spadki. Wczoraj po pokonaniu tych szczytów myślałem, żeby zawrzeć pozycję short ze stopem, gdybyśmy wchodzili w zasięg, wartość zasięgu dnia poprzedniego. Natomiast <laughs> no nie zawarłem jej, bo już to było tak blisko momentu, kiedy miałem chodzić na trening. Dosłownie odszedłem od kompa, wracam i tutaj dostaliśmy to wybicie. Czasem tak jest, nie? Że wystarczy, nie wiem, wyjść, zrobić sobie herbatę i już jest po akcji, nie? Dlatego wczoraj nie miałem żadnego trade'a. Dzisiaj zobaczę, czy coś przyjdzie do mnie. Na ten moment nie wiem, co się wydarzy. Pytanie, czy się otworzymy w zasięgu dnia poprzedniego, czy nie, bo byłaby to trzecia luka już pod rząd, co jest raczej rzadko spotykane. Dlatego obserwacja, co się będzie działo. No i zobaczymy. To tyle z mojej strony. Życzę powodzenia i do usłyszenia. Pozdrawiam.